Rynek Wysokie Mazowieckie. Zapraszam do filmiku.
Te? Ten czerwone?
No, będzie. To nie największy łepek ma to mniejszy. To znachor jest, ty zaraz ci powiem. Co z czerwonych jest? Tych. Nie zna się.
Pewnie para.
<laughs> No, dwa to para.
No, mówili, że trzy to para też.
Ale to ta nowsza para.
Nie? No to jeden gadał, że trzy to para.
To wygląda na samczyka, nie? Tam to bardziej na samiczkę, ale to...
Chuj wie tego też.
Ale to gdybanie, nie? No, tak równe widać, nie? W lotach.
Jak Sokoła kupywał, kurwa, chciał samca, tego, a jednego tylko miało.
No.
Mówi, to samiec tego, nie?
No.
No to mówię, ja wezmę go. Nie, mówię, kurwa, mnie samica potrzebna. To samica to. I chuj, wziął tego, no mówię, nie ma innego wyjścia. Ja by to jeden, ten gołąb w dwóch tych, no.
W płciach, nie?
A on mówi, no tak, to tego. Przywiózł do domu, kurwa, jaka raz para była.
No tak, no. Jak oni w tą stronę i w tą, no to...
A co tu tym jeden? Mówię o tak.
12.
Nie wolno to skórę, to
11.
Nie.
Trzymaj.
No, a ja wczoraj kurwa. To ja bym ci za darmo dał takiego. To nie chcesz dawać?
Ty, bo jak... No widzisz, no kurwa, też
Nie chcę dawać. Taki mam. Kurwa. To samica.
Ale chodzić to chodzi, kurwa, pierwszorzędnie. Jastrząb to ma
No ty się znasz. O, tak. Ja się nie gołębie, to nie.
To nie. No oboje po 2,5 stówy, te, po 500 dam za dwie i bo to mniej już nie mogę.
Teraz wybiłem.
No to barana możemy zamienić, nie ma problemu.
Ale ja mam już obcego barana. U mnie to, bo ja to tak staram się chować, wie pan, krzyżówkę.
Aha.
No mówię, jak tam będzie uważał. Bo nie mam zdjęcia zrobionego. Nie wiem, chyba nie robiłem takiego zdjęcia. Kiedyś.
Zaraz to się sprzedaje teraz.
No może być, no to niekoniecznie może ona.
Co nie wiecie panowie po ile za sztukę?
Co?
Nie wiecie ile za sztukę tego?
Od 20 do 50 zł.
A, 250.
Oj, ten obaranek.
To jak na słabszych łapczach 20, a tak 50.
Aha, dobra. A te tutaj?
Po 5 dych.
Po 5 dych, a.
No ja dzisiaj do 12 w domu, bo ja dzisiaj do 13 do pracy ja.
Dobra. Ty buczate to para?
Tak.
A jutro cały dzień jestem w domu. Proszę dzwonić i... A pan ma telefon.
Dobra.
Ma. A nie ma na czym zapisać? Zaraz zobaczę u Stanisława, czy... Cześć.
Kiedy będzie widać dzisiaj?
Tak, gdzieś tak z 2 godziny po rynku, nie?
Mój chłopiec ogląda to.
Tak z 2 godziny po rynku, nie?
Ta
To się musi załadować, nie? Te lentaki, co to parka?
para.
Jaka to cena za nie?
Stuwa.
Stówkę. No. Buczata samica, nie?
Ta. I to te sroki.
A i te sroczki. To jeden, nie? Jeden.
Ta, jeden i tam jeden.
I tam wydymek. Dobra. Dzięki. Są po ile te wywrotki?
Różnie.
Różnie. A to w parach, czy to tak...
I w parach, i bez par.
To żeby taką parę wybrać, to ile trzeba?
To trzeba dać z półtorej stówki.
Półtorej stówki. A te lentacze?
Lentacze po 30 zł sztuka.
30 sztuk. Aha, dobra. I to też pewnie parę idzie wybrać tu, nie?
Idzie no.
Dobra. Dzięki.
O.
Proszę, ile takie krymki czerwone?
700.
700 zł. Proszę, te mulemansy ile to za sztukę?
30.
30. A te białe?
20.
Po 20. 30 te mulemansy i białe po 20. Dzięki.
Oj, oj, oj.
Dobra.
To samce chyba.
U niego nie brzydki. Też nie taki długi, ty się
No ale ten kosztuje
Po ile te boki za sztukę?
Po dwie dychy.
Po dwie dychy.
No tamten zależy, który, no ale mniej więcej tak.
Dobra, dzięki.
To będzie młody samczyk. No.
A jak kurt. Tak, najlepiej przechowywać, dokładnie. Ile taka parka wyśwanców?
6 dych.
6 dych. Tu chyba parka jest i dwie samice, i samica, nie?
Tak, tu jeszcze takie, nie wiem, Też chyba samiczka.
Aha. A te siwe co to jest? Za rasa?
Egierskie.
Egierskie. Aha. Dobra.
Kurwa, tych gołębi teraz. We łbie się nie mieści w tym komputerku. Ile ras różnych, niech go grom. Dla mnie to ja stary nie być gołębiarz, ale kurwa chuj.
Ale co, cały czas coś nowego dochodzi, skrzyżują jakoś.
No, niech ich grom. Człowieku, ile. Ja tu mnie, ja zaczynał to od jedynki.
No weź po tych krzyżowanych uchowaj później, żeby on trzymał kolor i barwę.
No, tak.
Ale najgorzej chyba jest, jak się tak krzyżuje pomiędzy w rodzinie, to potem, to już potem
A to szpuk.
Nie uchowasz.
nic nie chce wychodzić z tego jajka, nie?
Nie uchowasz.
Dzięki. Nie ma właściciela, bym zapytał. Po ile za sztukę?
No to ja para to stówę wiesz.
A, parę stówek, a dobra.
No to całe 5 dych no.
Po 5 dych za łeb, dobra.
No, łeb.
Czaję. Dzięki.
Nie takie ten kur. Mało też spotykane, nie?
Nie skarpety.
No przepuść pana, kurna.
Co?
No.
<laughs>
A szefa musimy. Nie, nie będę gadał.
<laughs> Ty ostatnio się nagadał, 4 tygodnie temu.
Ale żonka jego słuchała, mówi, że bajki wyszło.
Ale samiczki to samczyk, nie?
Proszę?
To samczyk ten siwy, nie?
Tak.
O, równiutki taki, nie?
Dosyć, dosyć. W miarę. Jeden jest mniejszy, drugi większy.
A to dwa samce to są, tak?
Nie, nie.
Tak, oba samce.
A.
To nie jest para.
Dobra, a te tiplery po ile masz?
Tak, żeby nie zamkać, po 15 oddam wszystkie.
A, za łeb, dobra.
No.
Dobra.
Tu jest 12.
No, dobra.
Jakby dobrze gadał, to i podjechał.
<laughs>
Pocztowe
Pocztowy w jakiej cenie?
po 25 to są samice. Nie wiem.
A, o Niemki jeszcze.
To wszystkie nie wiem.
To może chcesz jakiś kontakt podać, nie?
Nie.
Tiplery.
No widzę,
Nie, ja ich sprzedam.
Jednego statka.
że to inne trochę obrączki, wiesz, bo tamten...
Nie, to są Niemki. To
Tak, żeby wziął się, by wszystkie brał, po oddam.
piątek rano przyjechały.
A po 20.
A, <laughs> czaję.
A ja tylko trzeba wszystkie wziąć. To jest para
Dobra.
Piątek rano przyjechały.
parzysta na pewno.
Stare DNA, młodsze zostały w domu.
A, no. No to tych lentaczy szukam, żeby takie właśnie, takie coś było, tylko żeby jeszcze ten ogon miał, wiesz, bardziej rozszerzony na tym, na tyle, nie?
Mhm. Oj, ciężko.
On ma taki... Ja wiem, ja wiem.
Kiedy jest w Białymstoku, ta wystawa to zawsze jest tam.
Właśnie nie wiem, wiesz? W tamtym roku nie było.
Nie było. W tym roku może będzie ten.
Nie było. No może...
Tam ja jednego roku byłem, no to są konkretne ptaki. No.
To wiesz, ja też, wiesz, zawsze jedziesz po wrzozy, kurde. Jak ten gołąb tam ma wyglądać, nie?
Tyś był w Łosicach, powiedz jak jest w Łosicach. Ja się tam wybieram, kurwa.
No tam krótkich dużo.
Krótkich dużo.
Tak.
Duże rynki, nie? Coś gadał.
No duży rynek, ja tam chodziłem, to żeby przejść, nagrać, to z półtorej godziny.
Mnie interesują papugi, ptaki.
O Jezu!
A, papugi, ptaki.
Tam było, jak ty nagrywa, sporo tam tego było. Tam dużo tego nie łapiesz, ale trochę...
Tam wszystkiego papugów to było, nie? Bo to <laughs>
Było, ja tylko tak odrywkowo, tylko tak ten.
To ile przecież też półtorej godziny rynek?
półtorej godziny, tak.
Tam jest duży rynek.
A gdzie te łysiki są?
Ja oglądał też.
To na Warszawę, na Warszawę.
Gdzieś koło skurwys.
A to
Nie, to jak jedziesz to na Leszno.
od Jedwabnego ile u nas?
A, no możliwe.
Leszno, na Ostrołękę i w stronę na Leszno jedziesz.
Nie! Chyba.
Na Leszno, tak. To jest od Leszna 25 kilometrów jest, bo my byli to
Nie będę gadał, ja to nie wiem.
A.
tam są w środy.
Gdzie kurwa? W niedzielę!
Nie.
W środy są też.
W niedzielę, ale...
A nie, to my w środę byli.
Niedzielę, Damian! On nagrywa.
A to tego.
Nie, w środę byliśmy. W środę są rynki.
To ja byłem akurat w niedzielę, nie?
Koło Leszna.
Możliwe.
Koło Leszna. Koło Leszna. To masz 160. Może zobaczyć na internecie.
Nie, nie chcę. No dobrze gada. Co? Dobrze gada. No dobrze, no nie źle gada, dobrze gada.
Tu nie.
No dobrze. Nie było widać, spoko.
Było, kurwa, było.
A ostatnim razem, a.
A, ty w Szczuczynie, bo w Szczuczynie ja byłem, nie mój, a taki kurwa terrorysta, taki tak samo jak nazwisko ma. Mój ty Jurek, a się my nie poznamy, ale po bańkach się poznamy, kurwa, no.
<laughs> Dobra.
Dlatego może się było, nie tego, tu tak.
Spoko.
Gdzieś ktoś zostawił.
No Mietek to prawdziwy hodowca. Tak. Kurwa, zabezpieczony i mróz.
On już podgrzewane tam ma tymi rurkami.
Kataru nie dostanie, nie?
No, centralny od spodu.
Tu centralny się pali.
Kurwa.
On rurkami jak tego.
Była z białym sparzona, z jaszczą pizną, kurwa, siłą i chuj.
Za ile oddam?
Nie mówię, to za nią to nie są takie straszne pieniądze, żeby to za nią i to wiesz, pięknie, kurwa.
8 żółtych, 4 czerwone i on jest, nie? I oni ruchają. A tamten ruchają, oni ruchają.
Przyjechał i wziął 10.
A tam jest kurwa gdzie.
Nie latają, to nie ma to, że uciekną. No, z rok czasu siadą niektóre. To z nieba to jest.
Chcesz?
Nie ma właściciela, bo bym zapytał o te murzyny, ale pewnie po dychu. To by było na tyle, widzowie. Jeżeli się podobało, zostaw łapkę, suba. I do zobaczenia w Łomży. Pozdrawiam.